Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Galdamir, a dzisiaj zapraszam Was na poradnik z gry New World, który będzie dotyczył zbierania surowców. I wiem, wiem, co wielu z Was powie, to jedna z najnudniejszych czynności w grach M M O R P G, zaraz po wbijaniu kolejnych leveli przez wykonywanie ciągle tych samych questów, to zbieranie jest kolejną taką czynnością, którą, która jest często znienawidzona przez graczy. Wiem, że tak jest, dlatego dzisiaj postaram się, żeby ten poradnik pokazał Wam, jak to zbieranie sobie uprzyjemnić. Oczywiście na ile to e, będzie możliwe. E, macie na ekranie moją postać w grze New World, ale nie nią się dzisiaj będziemy zajmować, bo będziemy rozmawiali o wszystkim tym, co dotyczy zbierania od samych podstaw. Ja już mam troszeczkę e, leveli wbitych w tym zbieraniu, ale jeszcze daleko jestem od tego, gdzie powinienem być i gdzie chciałbym być. Jeżeli chodzi o samo zbieranie w New Worldzie, w profesjach mamy rzemiosło, przetwarzanie i oczywiście zbieranie. Zbieranie nas tu dzisiaj interesuje najbardziej. Oczywiście zbieramy surowce, przetwarzamy je po to, żeby coś z nich wytwarzać. Jak widzicie, tu w inżynierii i w gotowaniu mam już sporo, pozostałe to tak średnio się mają, ale do rzemiosła jeszcze dojdziemy i zanim o rzemiośle postanowię Wam tutaj robić poradnik, to spokojnie troszeczkę sobie jeszcze pogram. Dzisiaj skupiamy się na zbieraniu. Jak widzicie, około czterdziestu poziomu w tych profesjach tutaj mam poza rybołówstwem, więc mamy tak: wyrąb, górnictwo, rybołówstwo, żniwa, tropienie i skórowanie. Oczywiście nie trzeba ich wyjaśniać, bo myślę, że te nazwy mówią absolutnie wszystko i wystarczają tutaj, jakby wiadomo, o co chodzi, wiadomo, co będziemy zbierać, żeby w danej profesji zbierackiej coś rozwijać. I teraz tak, różne surowce w New Worldzie wymagają konkretnego, minimalnego poziomu, żeby móc je zbierać. To jest, przepraszam Was bardzo serdecznie, jakiś telefon zbędny. To jest oczywiście naturalne, każdy surowiec w, w wielu grach M M O R P G wymaga tego, żeby musimy mieć jakiś poziom, żeby móc w ogóle zacząć ten surowiec zbierać. Co ważne, w New Worldzie mamy przedmioty, które umożliwiają nam zbieranie, czyli na przykład kilof, si-, siekiera i tak dalej, ale one nie sprawiają, znaczy wyższ-, siekiera wyższego poziomu nie sprawia, że mogę zbierać drewno wyższego poziomu. Muszę mieć konkretny poziom i mogę tą najprostszą siekierką zbierać każde drewno. Po prostu zajmie to wieki. Kolejne, bro, kolejne sikierki, lepsze sikierki, wykonane z lepszych materiałów, po prostu przyspieszają em, sam proces zbierania i to jest wszystko, co trzeba w tej, w tej materii wiedzieć. Ja tu sobie zrobiłem notatki, będę na nie zerkał, żeby konkretnie Wam opowiadać o konkretnych materiałach. Ważna sprawa. Surowce można śledzić tu u góry, gdzie mamy napisane urwiska monarchy, miasteczko. Tam u góry mamy kompas. Kompas oczywiście pokazuje nam kierunki świata, ale to co ważne, jak wyjdziemy sobie z miasta, ja tu gdzieś stałem blisko wyjścia, zgubiłem się troszkę, to on zacznie nam podpowiadać, gdzie dany surowiec występuje, o ile już go odblokowaliśmy. Czyli jeżeli wrócimy tu do profesji i wejdziemy sobie w wyrąb i odblokujemy duże drzewa na pięćdziesiątym poziomie, to ten kompas będzie nam je podpowiadał. Można śledzić od, widzicie, stu dwudziestego piątego levelu, cienio drzewa będzie nam podpowiadało, gdzie jest, a potem e, żelazo drzewa. Tak? Ten kompas tu u góry będzie nam podpowiadał, gdzie dana rzecz występuje. Co jeszcze? Wyższy level zbierania to oczywiście wyższa prędkość, czyli jeżeli więcej wbijemy, będę miał wyżej niż czterdziesty, pięćdziesiąty, sześćdziesiąty, to będę po prostu też zbierał szybciej, czyli nie dość, że sikierka przyspieszy mi zbieranie drewna, to jeszcze level również to przyspieszy. Gdy zbieramy, zdobywamy też doświadczenie, czyli to, co mamy na dole, pasek doświadczenia, dwudziesty pierwszy level w tej chwili, prawie dwudziesty drugi i zbierając te drewna, te, te drzewo, wycinając je, te drzewa tutaj dookoła, zbierając drewno, będę ten swój poziom zwiększał. O, właśnie w tej chwili jakieś drzewo tam upadło, ale widzicie, gracz z czterdziestym czwartym levelem, a może potrzebował tylko jedno, żeby je zebrać. Od początku gry, jak tylko zaczniecie, możecie tworzyć przedmioty, które umożliwiają Wam zbieranie. Zerknijmy sobie na chwilę tutaj. Ja już w tej chwili posiadam żelazne, sierp, nóż do skórowania, kilof i właśnie siekierę, ale spokojnie na początku macie prostsze narzędzia, które możecie mieć. Jak widzicie, również miejsce na, na wędkę, jak najbardziej. Możecie je wytwarzać od samego początku z prostych surowców dostępnych wszędzie, więc wszystko, co napotkacie tak naprawdę od samego początku, oczywiście jeśli macie odpowiedni level, będziecie mogli bez problemu zbierać. Co jeszcze tutaj powinienem powiedzieć? To już powiedziałem. Bardzo ważna sprawa, myślę, że od pierwszego levelu to jest zbierać wszystko to, co możecie zebrać, co leży na drodze. Jeżeli, oczywiście, jeżeli będziecie się schylać po każdy kamień, no to to jest przesada. Ale jeżeli sobie biegnę i na przykład, no krzak to może nie, ale jeżeli zobaczę jakąś roślinę, mniej lub bardziej typową, którą mogę zbierać od podstawowego poziomu, oczywiście zbierajcie. Jeżeli, spod, nie wiem, trafię na drzewo, na krzak, większy, mniejszy, na dojrzałe drzewa może nie, bo nie mogę ich jeszcze, ale już jak będzie młode drzewo, zaraz tutaj jakieś e, złapię, o właśnie młode, od początku można je zbierać, jak najbardziej. Klikam E i lecę. To po pierwsze podnosi mój poziom postaci, po drugie podnosi mój poziom w wyre-, wyrębie, a po drugie przybliża mnie do tego momentu, do tego pięćdziesiątego magicznego levelu, kiedy m-, będę mógł te dojrzałe drzewa również, e, wyrąbać. Mamy tutaj skałkę, co prawda jakaś zwykła, głaz, ale też warto, bo zaraz zobaczycie, że ona też, znaczy z-, mm, kopanie jej, mm, podniesie mój poziom, o, w górnictwie już czterdziesty drugi, więc już coraz bliżej do tego pięćdziesiątego levelu, kiedy znowu będę mógł zbierać coś więcej. O, tu mamy jakąś, jakieś, jakąś zwierzynę. Oczywiście zabicie jej, tak jak tego wilka, który tutaj się przypałętał sam, spowoduje, że będę mógł tego wyjącego wilka oskurować. To znowu zwiększy mój poziom w skórowaniu. To są bardzo oczywiste rzeczy, ale co ważne, róbcie to od początku, jeżeli tylko możecie. Dlaczego? A bo nikt na pięćdziesiątym levelu, czy sześćdziesiątym, czy nawet czterdziestym piątym nie chce cofać się do tych lokacji początkowych, tutaj na przykład, tak? Z jakiejś lokacji wysokolevelowej, czterdziestego levelu czy, czter-, czy pięćdziesiątego tutaj z żałobnicy. Nikt nie chce się cofać do tych podstawowych leveli jeden dwadzieścia pięć po to, żeby tutaj pozbierać, e, właśnie, os-, poskurować, pozbierać, e, jakieś rośliny, e, czy zająć się rudą. Jeżeli będziecie to robili razem z progresem waszej postaci, to nie czeka was ten bolesny powrót, e, do, do początkowych, e, lokacji. Ja sobie tu wejdę na jakieś bezpieczniejsze miejsce, żeby coś mnie tutaj znowu, e, nie zaatakowało i lecimy dalej. Jak to zrobić, żeby się nie cofać? Prosta recepta, e, któ-, z której możecie skorzystać, prosty przepis w zasadzie na to, jak można to zrobić. E, otóż dwie godziny grania, dwie, na godzinę zbierania. Dwie godziny gram, leveluję, questuję, oczywiście po drodze, jeżeli mogę, to coś tam zbieram. To, co widzę, najbardziej rośliny polecam zbierać i, e, i zajmować się górnictwem, bo ze skórowaniem i z drewnem jest dużo prostej, czyli wyrąb i, e, tropienie plus skórowanie dużo, dużo łatwiejsze do zorganizowania, bo jak widzicie, wychodzimy z miasta i jest tego pełno, ale o tych konkretnych profesjach powiem jeszcze, e, krótko, e, za chwilę. Więc zbieramy wszystko to, co znajdziemy po drodze w trakcie levelowania, a potem, po tych dwóch godzinach gry, poświęcamy jeszcze godzinę na to, żeby pochodzić i właśnie drewno sk-, e, poskurować, pozbierać znowu trochę roślin, trochę rudy, progresować cały czas. Czy to jest przepis, z którego ja korzystam? No kurde nie. Bo gram, y, cisnę z tym levelem, to znaczy nie robię tego jakoś szybko, ale jak już gram, to chcę jak najwięcej, bo tutaj więcej, w tym łuku sześć, dziesięć umiejętności, no bo chcę wam pokazać poradnik o łuku, a potem mi ktoś powie, że nie, nie znam się na łuku, więc lepiej, żebym o tym nie opowiadał. Więc ja chcę jak najwięcej zrobić, zanim nagram dla was kolejny odcinek, więc trochę próbuję tych różnych rzeczy, no ale właśnie ostatnio zająłem się zbieraniem, bo się jakoś przygotowywałem do tego materiału i stwierdziłem, nie, Galdamir, za mało tego robisz, jeszcze więcej e, trzeba się zająć zbieraniem, więc teraz poświęcam swój czas na bieganie tu po okolicy, e, skurowanie, właśnie wyrąb e, i zbieranie e, rudy.
Powinniśmy mieć blisko setnego levelu przed opuszczeniem tej strefy początkowej jeden dwadzieścia pięć, więc jestem w połowie drogi, a już tak na dobrą sprawę za chwilę powinienem ten teren opuścić. Oczywiście poza zbieraniem mamy, tak jak mówiłem, rzemiosło i przetwarzanie i te trzy profesje bardzo na siebie wpływają. Tu nie da się tego rozdzielić w pewnym sensie, no bo zbieramy po to, żeby przetwarzać, po to, żeby wytwarzać coś z tego, co zebraliśmy i przetworzyliśmy. To jest jakby łańcuch. Oczywiście możemy zbierać i od razu sprzedawać, o ile Auction House działa. W tej chwili nie działa, ale spokojnie, on wróci, będzie działał. Dla mnie to absolutnie nie, nie skreśla New Worlda. Może kiedy wy to oglądacie, to Auction House śmiga i wszystko jest ok, ale były z nim problemy przez tam gold sellerów i no, inne historie, nieistotne, nie chcemy się w to zagłębiać. W każdym razie możecie od razu te surowce sprzedawać, no ale docelowo większość z nas chce je przetwarzać i coś z nich tworzyć. Ale te, tak jak mówiłem, te profesje są ze sobą powiązane. Teraz tak, jeżeli chodzi o wyrąb, zaczniemy od niego, to drzewa, jak widzicie, są wszędzie dookoła. Oczywiście są takie tereny, gdzie jest drzew więcej, gdzie jest drzew, drzew mniej, ale polecam je jednak zbierać blisko miasta. Zbieramy, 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 mamy pełny plecak, wracamy do miasta, składamy do, tam, do, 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 do magazynu, czy przetwarzamy, jedziemy dalej zbierać, wychodzimy z miasta i znowu zbieramy, no bo biec z tym drewnem gdzieś z daleka niespecjalnie ma sens. Oczywiście do pewnego momentu, czyli do momentu, kiedy nie zaczniecie trafiać na te yy, cieniodrzewa czy żelazodrzewa, no bo wtedy wiadomo, warto je zebrać, one tak bezpośrednio przed miastem nie rosną. Jeżeli chodzi o drewno, to jest wykorzystywane w bardzo wielu przepisach, więc jest bardzo ważnym surowcem. I z czasem no, pojawią się te rzadsze drzewa, które już trzeba zbierać. No i to tyle, jeżeli chodzi o wyrąb. Jeśli chodzi o górnictwo, jest troszeczkę trudniej, no bo oczywiście żelazo możemy zbierać, jak widzicie, od zera, potem szybko srebro i ropę naftową, ale już ropa występuje dużo rzadziej. czterdziestego piątego potrzebujemy, żeby tutaj na kompasie na górze nam się w ogóle ta ropa pojawiła. Powiem wam, że ciężko ją zauważyć, bo wygląda trochę jak kałuża, więc nie jest tak kolorowo. Co chciałem powiedzieć? Mining jest po prostu wszędzie i żelazo jest potrzebne na, w skali wytwarzania, czyli rzemiosła, po prostu na wszystkich levelach do samego końca, więc żelazo, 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 jeszcze raz żelazo, wszystko inne fajnie, ale żelazo jest podstawowe, najważniejsze i bardzo, bardzo potrzebne, więc lepszy kilof bierzemy w rękę, przyspieszamy, zdobywając poziom i po prostu tego żelaza ciśniemy, więc żelaza ja nie omijam, w ogóle nie omijam rudy, bo górnictwo wydaje mi się bardzo, bardzo istotne. Istnieją oczywiście rotacje, w linku będziecie mieli mapę do każdego jakby rodzaju profesji zbierackiej, możecie znaleźć te surowce, surowce, pod, surowce na tej mapie, którą Wam podlinkuję pod filmem. No i taka, taką rotację można sobie stworzyć, czyli biegam po danym kółku i się surowce mi respawnują. Kiedy wracam już do punktu początkowego, to już znowu są zrespawnowane. Oczywiście, jeżeli nikt inny gdzieś tam też w okolicy ich nie zbiera. Ale te rotacje są, jak najbardziej można z nich korzystać, sprawdzają się. Testowałem w kilku miejscach, rzeczywiście tam, gdzie są zaznaczone, tam się te surowce pojawiają. To jeżeli chodzi o wyrąb i górnictwo. I bardzo ważna trzecia profesja, wydaje mi się, to jest, trochę za daleko się cofnąłem, to jest tropienie i skórowanie. Rzeczywiście zwierzyny spotykamy bardzo, bardzo dużo. Mamy wiele questów, które wymagają od nas zabicia czy, czy nawet oskurowania konkretnej ilości zwierząt danego typu. Warto to robić, bo rzeczywiście te skóry też w wielu, wielu miejscach, jeżeli chodzi o rzemiosło, występują. No i dwie ostatnie, żniwa i rybołówstwo. Rybołówstwem zajmowałem się troszeczkę w becie. Tutaj, jak widzicie, kompletne zero. Nie zacząłem, nawet nie mam wędki. Natomiast jeżeli chodzi o żniwa, to też jest ciężka kwestia. Trzeba zbierać, e, trzeba zauważać te rośliny, dobrze jest to robić, bo rzeczywiście spotykamy ich sporo. Jest ich coraz więcej. Konopia jest tutaj bardzo, bardzo istotna, bo ona występuje we, jakby w wytwarzaniu wszelkich zbroi lekkich, ale też przy na przykład łukach, więc w różnych, różnych miejscach te konopie przetworzone występują. Też polecam zbierać cały czas. Kiedy widzicie roślinę, zbierajcie. Tego się nie da tak jak drewna zbierać gdzieś w okolicy miasta, czy, czy, czy tak jak skóry. Łatwiej jest skóry i drewno, tak jak mówiłem, niż rośliny czy, czy rudę. Więc tutaj musimy bazować na tym, co spotkamy w trakcie rozgrywki. No ewentualnie potem pobiegać sobie po jakiejś, po, po danej mapce, zrobić kółeczko, przebiec się po niej, po tych najczęściej występujących, znaczy po tych miejscach, gdzie te dane rzeczy poszukiwane przez nas najczęściej występują, no i wtedy je zbierać, ale tak jak mówię, polecam w trakcie levelowania zdecydowanie. No i zostaje nam rybołówstwo. Powolne, dla niektórych relaksujące, dla niektórych bardzo nudne. No i tak jak zwykle w grach M M O R P G to jest taka mini gra, w której łowimy sobie rybki. W każdym zbiorniku wodnym możemy to robić. Mamy różne przynęty, to warto powiedzieć, w zależności od tego, czy jest to zbiornik słodki, czy zbiornik wody słonej, to będą różne przynęty. No i mamy łowiska specjalne, właśnie, które też będzie można znaleźć z czasem, łowiska, na których takie rzadkie, sekretne, na których złowimy więcej, czy jest większa szansa na złowienie ryb, takich trudnych do znalezienia, których, których albo nigdzie indziej nie można znaleźć, czyli legendarne ryby, tak bym to powiedział. No i cóż, tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o te pięć profesji. Myślę, że to takie absolutne podstawy. Pamiętajcie, kilof, Siekiera, nóż do skórowania, co tam jeszcze, co zgubiłem? Kilof, siekiera, nóż do skórowania, sierp. Od samego początku twórzcie, jak tylko zaczniecie grę i zbierajcie, co wam tam trafi w ręce. Oczywiście tych zbieranie kamyczków, czy tam leżących, no tych krzaczków takich malutkich, które dają po jeden drewna, no to jest średnia, średnia przyjemność wtedy, kiedy biegniemy po to, żeby zrobić jakiegoś questa, ale jeżeli widzicie jakąś roślinę, widzicie rudę, to zbierajcie, zbierajcie od samego początku, bo z tego niezbierania potem są problemy. Trzeba się będzie cofać, żeby pozbierać te rzeczy, które były nam niezb- będą nam niezbędne, żeby wbić wyższy level. Tyle dziś ode mnie, chyba. Nic więcej dla Was nie przygotowałem. Zapraszam Was już teraz bardzo serdecznie na live'y, które w ostatnim czasie robię, których w ostatnim czasie robię troszeczkę więcej. Mogę tak powiedzieć, bo już były dwa, więc kurczę, czemu nie? Kiedyś było zero. Wielu narzekało na to, kiedy grałem w Albiona, że tych live'ów nie ma. Teraz w New Worldzie i w kolejnych grach będą i są. Mam nadzieję to utrzymać. No i zapraszam Was na nie bardzo serdecznie. Trzeba się trochę orientować i patrzeć, gdzie będą. Mogą być na YouTubie, mogą być na Twitchu, bo jeszcze troszkę te platformy sprawdzam i próbuję znaleźć dla siebie odpowiednie miejsce. Na razie były dwie na YouTubie, teraz będzie na pewno jakaś na Twitchu. Żeby być na bieżąco, najlepiej wejść na Discorda, który jest w opisie na dole tam i po prostu śledzić kanał live. Tam będą informacje o tym, kiedy najbliższe live'y będziecie mogli zobaczyć. Zapraszam Was na nie bardzo serdecznie, wtedy jest okazja, żeby zadać mi pytania. Różne te pytania padają. Przychodźcie, pytajcie. Ja będę się starał cierpliwie na nie odpowiadać. Ja już teraz ruszam, żeby pozbierać trochę drewna. Muszę nadgonić z poziomem do setki, żeby opuścić tą krainę i przenieść się do kolejnej. No i cóż, rozwijać tą postać dalej. Jeżeli interesują Was jakieś konkretne filmy z New Worlda, choć wiem, że zainteresowanie grą znacząco spadło w ostatnim czasie, to piszcie w komentarzach, dajcie znać, co takiego nagrać, czego potrzebujecie, na jakim aspekcie gry się skupić w tym momencie. Ja wtedy posiedzę, pogram, popróbuję tego w tym aspekcie się trochę zorientować, pooglądam trochę filmów, poczytam trochę e, różnych porad e, i będę lepiej wiedział, e, co dla Was przygotować. Współpracujmy przy tworzeniu tego kanału GaldamirTV, bo on jest przede wszystkim ode mnie, ale dla Was. No i też może być od Was, dla Was. Czemu nie? Jeżeli coś Wam jest potrzebne, to piszcie. Tymczasem życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, w zależności od tego, kiedy przyszło Wam oglądać ten materiał. No i zapraszam na kolejne materiały na GaldamirTV. Trzymajcie się. Cześć!